<clears throat> Witam was serdecznie, jestem DDJokerr i zapraszam was do moich przygód z Minecraftem. Zaczynam sezon pierwszy. No, późno, bo późno, ale lepiej to niż wcale, prawda? Wczoraj, muszę się pochwalić, byłem na gay party, prawda? I z kolegami oczywiście, ale nie moimi, bo nie mam kolegów. Z mamy kolegami. No i było, impreza była przednia. Zaczniemy moją przygodę. Właśnie najpierw sobie coś tam, wiecie, pobuszujemy po lesie, tamtego, tam wiecie o co chodzi, co nie? Kurde wy okrutniki, wy kurcze brzydule, wy świntuchy jedne. Dobra, o czym wy myślicie w ogóle? O, poszukamy jakiejś niewielkiej góry na zbudowanie domku. Epicka, ta góra musi być, podkreślam, epicka. No bo wiecie tam, jak nie epicka, to nie będzie epicki domek. Ale co do domku, to muszę powiedzieć, że mam zamiar wybudować balkon na trzy strony. Tak, pewnie się zdziwiliście, o, na trzy strony, to ten Konrad jest, ten JJ, GG Joker jest bardzo zarąbisty, no. Wiem, wiem, dzięki. No ale wiecie, no. Trzeba robić coś hardkorowego, no nie ma, że wiecie. Że nie, tu będę siedział, o tu węgiel jest. Czym go wykopię? Chyba ręką. Spróbujemy. No cóż, węgla nie wykopiemy, ale może dirta wykopiemy. To może z dirta coś zrobimy. Kamyki będą z dirta. Dirt, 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 dirt. Dirt, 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 dirt. A, jest dirt, jest, jest, chodź tu świnio. Zadirtuję ją, kurde, nie, domek sobie wybuduję z dirta. Taki już wiecie, no. Wiem, że domek z dirtu to jest coś niesamowitego, dlatego właśnie zbuduję sobie taki domek i będzie epicki. Ta? Epicki jak moja góra. O, jest nawet piasek, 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 piasek. Jest, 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 jest. Jupi, jupi, a je, jupi, jupi, a je.
Dobra, najpierw zbuduję sobie domek. Mamy piasek. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. O, będzie fajny domek bardzo, mi się już podoba. Mi się taki domki, mi się taki domek podoba. Wyepickowany taki domek. O, tu są drzewa. Jest, drzewo, drzewo, drzewo. Powiem wam, że mam zamiar, aby ta moja przygoda, przygody z Minecraftem, które mam nadzieję będę kontynuował, bo mi się nie znudzi. Taką mam nadzieję. I postaram się, aby ta przygoda była epicka. Epicka jak po prostu epika. Epika, liryka i dramat. Nie dziwicie się, skąd to znam. No chodzi się do szkoły, rozumiecie. Studiuję, studiuję ten, jak to się nazywa? Astrologię. To tam się takich używa rzeczy. To epika to jest ten taki statek kosmiczny, a liryka taki to jest paliwo. A dramat to jest, nie wiem co to jest dramat, ale coś takiego było, nie wiem, skądś to znam ten dramat. Zrobię sobie łopatę, żeby pokopać. Dirt jest fajny, będę kopał dirta. Popatrzcie, tu mój domek jest kolorowy i tak jak nasza polska flaga będzie kolorowa. Kurczę, piach powinien być wyżej, biało-czerwoni, a ja dałem czerwono-biały. Jo, Boże. Jeżdżą z tymi flagami teraz na te euro, yo, yo, z tymi flagami jeżdżą, no. Kurde, patrioci pierdzieleni. Skąd to się takie bierze, ty? Ja nie wiem. Sobie takie schody zrobię i jeb na balkon. No, będzie balkon budowany. I tak. Tak. No, jeszcze tutaj będę schody dokończę te schody. Tak starczy. O, tu będzie balkon. O, dirt brakło. No, zaraz wykopiemy, wykopiemy. Każdy dirt nie jest tak łatwo spotykanym surowcem, ale ja miałem szczęście akurat i wykopałem ten dirt. O, ale przepaść. Juuu, ale przepaść. Juuu. Tu taki będę miał duże wejście jak do takich willi. O, tu schody I tu będę balkon budował. Może tu gdzieś wybuduję mój balkon. Prawda? O kurczę, o, tu takie wejście, to takie wejście powinno być duże. Ale jeszcze dobuduję trochę. Tu tak o dosadzę, o. No i będzie teraz taka willa. Willa, willa, tu tam takie, a niech sobie będzie, o tu, a niech sobie będzie. Ktoś będzie się zastanawiał, co to jest? To jest, wiesz, taki trik. Dobra, niestety, wiecie, mój odcinek będę musiał kończyć. No, co zrobisz, to nic nie zrobisz, buta nie zjesz. Tam, odcinek będzie już niedługo. 3 dni, 2 dni góra. Tak, będę się starał co tyle. Nawet może nieraz będzie codziennie odcinek. Ale tak będę miał dobry dzień, będzie mi się chciało grać i mama mi nie da kary na kompa. Tak, właśnie tak. No. Muszę się zająć teraz robótkami ręcznymi. Prawda? Jest to moje hobby wręcz. I kończę ten odcinek. W następnym odcinku będę budował mój epicki balkon, który będzie wyrąbisty, wręcz wykur, fajny. Tak. Jakąś hodowlę potem założę sobie szoszonów. Tak, a więc żegnam. Ja jestem DDJokerr, a to jest mój lets plej. Hej!